Mamy nadzieję jeszcze większą współpracę, już nie tylko nawet z Bielskiem, dlatego że z Bielskiem Białym naprawdę mamy bardzo dobrą współpracę. Liczymy na większe horyzonty przy nadchodzących juwenaliach czy innych rzeczach, które zamierzamy robić.
Faktycznie jeżeli chodzi o uniwersytet i to, że w zeszłym roku nastąpiła ta zmiana, to podniosło rangę takiej akademickości, jeżeli chodzi o, myślę, całe Podbeskidzie i Bielsko-Białą. Uczelnia jest akademicka, uczelnia jest e, naukowa, więc tutaj jakby patrząc z punktu widzenia uniwersytetu, te awanse takie naukowe typowo odgrywają istotną rolę. Więc mi pracuje się wybornie.
Większą poczucie takiego mm, mobilizacji, żeby po prostu bywać, stawać się codziennie lepszym.
Tak, też tak uważam, że to jest taki, taka motywacja, żeby przyjść i się uczyć, ponieważ jest to jednak już lepiej brzmiąca nazwa uniwersytet niż akademia.
Vivat Academia, vivat professores, vivat Academia, vivat professores, vivat membrum quod libet, vivat membra quae libet, semper sit in flore.